Pewnie zawsze chcieliście zniszczyć bedrock w Minecrafcie. No i oczywiście na survivalu, no nie na kreatywie. I widzieliście może jakieś filmiki, które pokazują, jak to zrobić, na przykład poprzez bugi. Pokażę wam, jak zniszczyć bedrock na survivalu za pomocą jednej drobnej modyfikacji, która jest beznadziejna. Okej, nawet nie wiem, jak się nazywa ta modyfikacja, bo szczerze nie jest zbyt fajna, powiem wam tak. Ale dzięki niej możemy sobie skraftować piąchę. Tak, właśnie taką, jak tu widzicie. Weather, a, Weather First, tak się to nazywa. Piąchę kraftujemy właśnie oto taki sposób. Cztery lapisy i trzy redstone'y. Zróbmy sobie ją. Nie umiem kraftować. I mamy piąchę, która sami widzicie ma dwa tysiące cztery attack damage. To dużo trochę w ogóle. Patrząc, że taki zombie ma dwadzieścia H P. No i pewnie zastanawiacie się, jak zniszczyć tym bedrock, a nic, po prostu walicie. I nie ma bedrocka. Tak, super, nie?
Bardzo pomocna modyfikacja.
I nawet chętnie wam pokażę, jak się klepie mobami z tym czymś. I patrzcie, tu mamy zombiego, co nie? No, to już nie mamy zombiego. Patrzcie, co można robić. To dokładnie wszystko zdejmuje na hita. No i po prostu możemy sobie tak biegać. Bo tyle wystarcza. Naprawdę, nic nas nie zabije. No chyba że walnie, bo nie umiem klikać w myszkę.
To też jest możliwe.
Dobra, włączyłem dzień. I teraz, żeby lepiej wam zobrazować, jak to działa, zrobimy sobie Withera. Postawimy sobie Withera. Nie będę na survivalu, bo mnie zabije pewnie. Ale sami zobaczcie. Tak. Zabiłem go na hita. Więc nie wiem, co mam jeszcze wam udowodnić, przecież ten mod jest super. Dziękuję wam za obejrzenie tego beznadziejnego odcinka. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka w górę i subskrypcję. Ja się będę żegnał, bo nie wiem, co wam jeszcze mam pokazać w tej modyfikacji. Po prostu jest świetna i bezbłędna, nieprawdaż? Dziękuję, do widzenia.